Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Jeszcze w marcu 2012 roku chcieliście Państwo sprzedawać Azoty Puławy i Azoty Tarnów, bo to wtedy wpisaliście te spółki do planu prywatyzacji na lata 2012 i 2013. W tym planie są właśnie zapisy dotyczące prywatyzacji Puław, prywatyzacji Tarnowa i Ciechu, który właśnie sprzedaliście panu Janowi Kulczykowi. To był marzec 2012, a już 2 miesiące później, 2-3 miesiące później, rosyjski Acron zaatakował Azoty, podejmując próbę wrogiego przejęcia. Dlatego pytam, panie ministrze, kogo braliście pod uwagę jako inwestorów, którzy mogli kupić akcje Puław i Tarnowa? Czy minister skarbu wówczas i władze spółek podjęły jakieś rozmowy z potencjalnymi inwestorami? Pytam także, czy rząd w momencie tworzenia tego planu prywatyzacji na lata 2012-2013 przewidywał, że Rosjanie mogą wykorzystać tę okazję do wrogiego przejęcia. I czy, a jeśli tak, to w jaki sposób zapisy tego planu prywatyzacji na lata 2012-2013, w który wpisaliście Państwo Azoty, były poddane analizie pod kątem ewentualnych zagrożeń, także analizie przez służby, które mają dbać o strategiczne interesy i strategiczne bezpieczeństwo Polski. I ostatnie moje pytanie pod kątem dotyczące sprzedaży Ciechu panu Janowi Kulczykowi. Ostatnio media poinformowały, że pan minister Tamborski odbył szereg spotkań z Janem Kulczykiem w jakichś restauracjach. Proszę o wyjaśnienie także tej kwestii. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.